Dzień dobry kochani, z pięknej miejscowości Wandzin. Panią Asię wam przedstawiam.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Pani Asia do mnie mówi, ty Paweł, przyjedź tutaj na herbatę, zobaczysz, gdzie ja mieszkam.
<laughs> No i widzisz, jak mieszkam, widzisz, jak to się, jak to się mieszka. To jest, to jest zabytek.
Zabytkowo.
Jak go kupowałam, to był jedyny w powiecie, który był w rękach prywatnych i był remontowany z, bez dodatkowych funduszy państwowych. Chciałam go utrzymać w takim stanie, w jakim kiedyś był zamieszkały, tak? Zamieszkany. Czyli jest to dom mszony, bez żadnego dodatkowego współczesnego ocieplenia, ogrzewany tylko i wyłącznie piecami, czyli w najbardziej ekologiczny możliwy sposób.
Piece widziałem, petarda. Tutaj zrobimy kiedyś taki odcinek kulinarny pani.
O gotowaniu zrobimy tak, jak jesteśmy w takim miejscu, to oczywiście musimy zrobić coś o gotowaniu. No i cóż, piece są najbardziej ekologiczne, są z lokalnej gliny, opalane drewnem z pobliskiego lasu, nie smrodzą, nie śmiecą, dają dużo ciepła i, i są naj, najlepszym rozwiązaniem, jakie może być.
Domowo, przytulnie. Wszyscy turyści, którzy przyjadą do nas na wycieczkę do gminy Sidra trzydziestego sierpnia, to mają wielkie szczęście, że to będą mogli zobaczyć.
Będą mogli zobaczyć, będą mogli posiedzieć, popatrzeć tutaj, rozejrzeć się, może nabrać jakiejś inspiracji dzięki Tobie, że ich tu przywieziesz.
Kochani, co tu opowiadać? Wandzin to petarda.
Dziękuję bardzo. Widzimy się trzydziestego.